100% naturalna kulka. Zero konserwantów, zero barwników, zero aromatów. O, ale śmierć. Przyjechały karpiorze, sprzętu więcej jak talentu.
To na pewno.
Jest pierwsza ryba. Po wielu godzinach mamy takiego koleżkę jazia. <laughs> Piękna rybka, waleczna. Ładny, wypuszczamy go od razu.
Było branie.
No i jak, wygodne? Lepiej jak w domu, nie? Sita, nie sita, robaki, przesiewa. Mleko w proszku, kurde, jedna zanęta, druga zanęta. Jest ryba u Ernesta. Piękny jazio.
Jest, jest.
Jest ryba.
I've gotta find a new purpose, something actually worth it.
O, drobna przerwa. Ze 150 kilo załadowane. Uff, mieliśmy małą przeprawę z tymi gratami przez te tory. Ale już <clears throat> wszystko na miejscu. Ernest musiał się cofnąć do domu, bo zapomniał sygnalizatorów, ubrań na noc, ale blisko mieszka to. Zaraz powinien się pojawić. Powoli rozkładam biwak, namiot, wszystko, łóżka. Później trzeba przygotować wędki. Wędkę pod sądowanie. Przesąduję tutaj sobie dookoła, żeby wiedzieć, gdzie ten zestaw położyć. Jak jeszcze będę wędkował na co, nie mam zupełnie zielonego pojęcia. Oczywiście na moje przynęty. <laughs> Woda przepiękna, woda PZW. Cisza, spokój. O to nam właśnie chodzi. Dwie nocki przed nami. Zobaczymy, czy się uda coś złowić. Miałem wcześniej tutaj przyjść, sądować, nęcić za 2 tygodnie. Kompletnie nie dałem rady. Łowimy tylko z marszu.
Z rozkładaniem nam jeszcze zejdzie ze 3 godziny, jest już pół do trzeciej, a my dopiero kije rozwinęliśmy. Namiot, wszystko, od groma tego. Dobra, zaczynam sobie nęcić. Nawet jeszcze nie sondowałem dna, ale z pół kilograma już mniej więcej rozrzucę kulek naszą obskurę. O. Nasza obskura. 100% naturalna kulka. Zero konserwantów, zero barwników, zero aromatów.
O, ale śmierdzi.
Wali co?
Tak miało być. O, coś takiego.
Część pokruszymy. 40% mięcha z sardynki ośmiornicy. Do tego dolejemy sobie Bite Boostera.
Jezu.
Dobra, lejemy nasz specyfik. Gęsto zalewa, patrzcie. Jeden zestaw już w wodzie, na drugi poleciał popek Nut Cream 14 mm. Teraz sobie podspombuję pelet Nut Cream, do tego orzech tygrysi, kukurydza od Carp Old Schoola Pink Panther z konopią i podlewamy to odrobiną boostera. Konstruujesz zestaw?
Tak. Mam takie kamienie.
Kamieniami będzie rzucał. Przyjechały karpiorze, sprzętu więcej jak talentu. <laughs> O kurde.
To na pewno. Sprzedaj tipa widzom. Nie używajcie tacki.
Tak. Używaliśmy tackę, nic się nie chce. Używaliśmy tacki, nic się nie chciało palić. Tackę wyrzuciliśmy i od razu się pali. Rób ten zestaw, bo już godzina 7, panie kolego. Zaraz się przebieramy. I niedługo imprezę zaczynamy. Oby tylko jakieś rybki wpadły. Choć z tej strony jest głębsza woda. Czy one tutaj pływają? Nie mam pojęcia. Jest pierwsza ryba.
W wielu godzinach.
Po wielu godzinach jest pierwsza rybka zasiadki. Ja też zaraz zmieniam zestawy. Były jakieś pojedyncze piknięcia w nocy. Mamy takiego. Tutaj. Mamy takiego koleżkę jazia. <laughs> Piękna rybka, waleczna.
No noc była słaba, niestety było bardzo zimno. Było koło zera.
Komu było zimno, to było zimno, no.
Co?
Ja tam się wyspałem elegancko.
Nie no, ale było koło zera, bo matę mieliśmy zamarzniętą rano.
To było długo hodowane. Było branie. Będzie 1-1? Siedzi coś?
Siedzi.
Przed chwilą powiedziałeś, że nic nie bierze.
Do brzegu idzie.
<laughs> Coś mamy, coś mamy. Karpik. Nie, ja się też.
Mimo że nie karp, trochę się zapiął, to i tak mu odkazimy pyszczek.
No, dość sporo krwawi, to lepiej go odkazić. Tu spod spodu jeszcze możesz mu psiknąć, wiesz?
Tak.
O.
O, wiem, wiem.
Nieważne czy karp, czy jaś, ryba musi być potraktowana tak jak powinno.
Tak, nieważne jaka ryba, ale o każdą rybkę trzeba dbać. No ładny, wypuszczamy go od razu. Kto ci pozwolił na łożu mym leżeć? Pytam się.
Sprawdzam, czy wygodne.
<laughs> No i jak, wygodne?
No.
Lepiej jak w domu, nie? A teraz na prośbę jednej osoby szybka recenzja namiotu, bo tam mówiłem o nim, jak on w ogóle wygląda, więc możecie sobie zobaczyć. Namiocik naprawdę rewelacja, w mojej ocenie brolka. Nie mówię tak, bo jestem jego posiadaczem, ale polowałem na ten namiot ze 3 sezony i udało się go w końcu zakupić. Jest naprawdę super. Konstrukcja oczywiście na bazie parasola, bardzo masywna. Widać tu Ernesta, dwa łóżka koło siebie, w literę V złożone. Za nami jest jeszcze stolik, materiał nie jakieś badziewie. Jest naprawdę super gruby. Tu w środku można zauważyć, że pałąki, sztyca napinająca nie na żadne rzepy, pierdoły, tylko na wpinane klipsy, więc jest to naprawdę duży plus. Dodatkowe dwie sztyce tutaj stabilizujące po boku. Duże okno wentylacyjne, naprawdę duże z tyłu. W ogóle nie odczuwamy temperatury, nawet w upały. Ten namiot będzie rewelacyjny. Wentylacja jest naprawdę na najwyższym poziomie. Nie ugotujemy się podczas letnich zasiadek. Oczywiście można złożyć. Tu jest te okna na suwak. To sobie składamy, rolujemy, zasuwamy i mamy gotowe. Tak, taśma życia musi być obowiązkowo. Jak widać, prócz łóżek jest jeszcze stolik, się zmieścił. Dla pojedynczego wędkarza naprawdę komfort bardzo duży. Wejdzie łóżko, krzesło, stolik, torby, można napchać tu. I mimo iż nie wygląda na jakiś mega duży, to jest naprawdę sporo miejsca w nim.
Super. Firma oczywiście For Success. Teraz wyszła chyba nowa seria hybrydy, bo jest to namiot For Success Hybryda System. Tylko nie pamiętam, chyba druga wersja. Tak, tu też oczywiście okna sobie możemy na noc zasłonić. Podwójne suwaki. I największy plus w mojej ocenie, jaki może być, to zobaczcie sobie, podłoga jest na zamek błyskawiczny. Żadne robactwo nam tutaj nie wejdzie. Ulewnych deszczy ta woda nam tutaj nie wpłynie. Nie będziemy mieli ciapy w stanowisku naszym, w namiociku. Jak, panie Erneście, oceniasz namiocik?
W jakiej skali?
Od 1 do 10.
11.
11, tak. Też tak samo oceniam, naprawdę. For Success jest to polska marka, naprawdę warto. Przerabiałem wiele namiotów, mam jakieś tam zwykłe brolki, ale na tą dłuższy okres czasu właśnie <laughs> polowałem i dzięki koledze z Tarnowa go zakupiłem. Właśnie od niego jestem mega zadowolony. Sztywny, naprawdę konstrukcja super. Tak, panie Erneście?
Tak jest.
A jest duży plus właśnie z tym oknem wentylacyjnym, bo mimo iż jest słońce praktycznie na nas bije cały czas, to jest tutaj chłodniutko. Chłodniej jak w cieniu, tak naprawdę.
I przewiewnie.
I przewiew jest i wszystko, cyrkulacja powietrzna, naprawdę super.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, I'm back, better than last year, it's a new me.
Rzucaj, prezes, na nockę.
Never gonna look back. Never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today.
Dojechał do nas Adrian. Adrian się nastawia na grube ryby, tutaj towaru, kurde. Sita, nie sita, robaki, przesiewa. Mleko w proszku, kurde. Jedna zanęta, druga zanęta. <laughs>
Płukam, płukam robaczki.
Półka robaczki. No i tak. Jak na razie mamy dwa jazie. O, aż się zrymowało. Jak na razie mamy dwa jazie i był potężny strzał na kiju, ale niestety ryba weszła tam gdzieś w kołki i z zestawem poszła. No ale trudno. Tak to już bywa na rybach. Szczególnie tutaj, tym bardziej, że łowimy właśnie z rzutu, a zaczepów jest od cholery. Ale cóż, może w nocy będzie nam dane jeszcze poczuć strzał.
Ja jestem gotowy na noc.
No i co, gościu?
Będzie odjazd, zobaczysz.
Tak mówisz? Tutaj palimy gryla.
Naturalnie, bez żadnych chemicznych podpałek, tylko proszę bardzo.
Podkładaj. O proszę. Strzepki tak zwane, tak?
Nas na wsi to się mówi scypki.
Strzepki czy szczepki?
Szczepki.
Szczepki. Nie strzepki. <laughs> Strzepki.
Strzepkę to wiesz.
<laughs> O, Adrian tu już rzuca kijek, kurde, spodziewa się grubej ryby. O, jak ładnie zarzucił. W to miejsce, co nęciłem.
No i to wszystkie ryby wygonione są, wypłoszone tym spombem.
Bomba. Ładnie dochodzą.
Teraz postaram się nie spalić.
Tak, taki dobry boczek był i Ernest się zapomniał i się zrobił węgiel. <laughs> O, obkopci mnie.
<laughs> Niestety. No dlatego z tej strony obsługuję, bo z tamtej się nie da.
Ale piękna noc, znaczy noc. Wieczór. Oby tylko strzał jeszcze jakiś był. Kurde, tak mi szkoda tego brania. Był taki potężny odjazd na kiju. Jest ryba u Ernesta. Nie, siedzi. Jazio.
No jazie.
Ta, jest ryba.
Nie pamiętam, co na tym kiju jest, ale na pewno natura.
O, jest. Weź ją tutaj właśnie, bo ci wejdzie.
Czekaj, czekaj, odejdź.
Daj jej trochę luzu właśnie. Jak jest dobrze zapięta, to odejdzie.
O, już idzie. Idzie, masz ją. Podpinamy. No.
4 kukurydze zamoczone w twoim boosterze.
W moim boosterze.
Tak.
<laughs> Nut cream. Jest, jazio. Piękna rybka. No, dobraliśmy się do skóry tym jaziom. <laughs> Poszedł.
A 15:11.
A, za 15:11, dobra. O. Gratulacje. Piękny jazio. Za 45, myśl.
45 może mieć, co nie?
45. O, pływa sobie.
Nie wraca do nas.
Czekaj.
Niech wraca.
Jedzie u Przemka. Nie wiem, czy coś widać na nagraniu. Jest, jest.
Jest ryba.
Chyba tu nic nie widać na tej kamerze, wiesz? Podbierak.
Co to jest?
No, a co może być?
Jazio.
Takie momentalne branie.
Chodź tu. O. No i mamy takiego jazika.
I piękny jazio.
Czekaj. O.
To dzisiaj już piąty.
Piąty. Dziękuję ci, kolego Jaziu. Wracaj do wody. O. Ale ciepła woda. Kolejny dzień, niedługo się zbieramy, a u Adriana zameldował się kolejny jazio. No i kończymy naszą jaziową zasiadkę. 6 ryb udało się wyholować. W nocy tam jeszcze jakieś piknięcia były, nawet jakiś odjazd, ale nawet z namiotu nie wychodziliśmy, byliśmy bardzo zmęczeni. Udana, trochę rybek wpadło. Właśnie pakujemy te wszystkie graty i ruszamy do domu odpocząć, bo jest tak gorąco dzisiaj, 26 albo 7 stopni i powolutku sobie już to wszystko składamy. No i tyle w dzisiejszym materiale. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie. Morf Fishing.